Cześć! Pamiętacie jeszcze arrMY News? O, dzień dobry, <laughs> rozmowa o pracy, tak?
Tak jest, tak jest.
Zapraszam, zapraszam.
Tak jest.
Więc jakie są pana umiejętności?
Umiem mówić witamy w arrMY News i
Do walki o MVP społeczności stanie były reprezentant Pompa Team Mateusz Mati Szambelan oraz były zawodnik AGO Dominik Gruby-Świderski. Przepraszamy za jakość wideo tego nagrania, ale Mark Zuckerberg z premedytacją je zepsuł. A niech cię, Marku Zuckerbergu!
That we have here today. If you're over your time, Chairman Thune and I will make sure to let you.
Czasy się zmieniły. Arrmy rozwinęło swoje skrzydła, o czym przekonacie się w odcinku, a my pracujemy zdalnie, więc ciężko nam będzie robić takie wstawki jak za starych czasów. Poza tym, bez Eliasza to nie byłoby to samo. Ciężko będzie wymyślić coś innowacyjnego, więc panowie z Piki oraz Tukan eSport, nie obrażajcie się, że coś może wyglądać podobnie. Jak ściągać to od najlepszych, a my i tak będziemy obracać się tylko w temacie armii. No właśnie, trzeba to powiedzieć jak za starych czasów. Witamy w arrMY News. Na start prawdziwa bomba. Kiedy przeprowadzałem wywiady z zawodnikami, brakowało im jednego – lana z prawdziwego zdarzenia. No więc stanęliśmy na wysokości zadania i już 24 czerwca we wrocławskiej Arenie 27 odbędą się lanowe finały projektu Army Stars Valorant. Dla przypomnienia, Army Stars Valorant to pierwszy projekt scoutingowy w Valorancie w Polsce. Jeśli jesteście z Wrocławia lub okolic, to wpadajcie koniecznie zobaczyć te rozgrywki. Emocje gwarantowane, a wstęp darmowy.
Ile?
Czy może być coś lepszego? Gdy mówiłem, że Army rozwinęło skrzydła, nie miałem na myśli jedynie dodawania nowych gier, choć to też oczywiście jest mega ważne. Nasi programiści pracowali w pocie czoła nad czymś niezwykle istotnym dla dalszej ekspansji. Co mam na myśli? Tak jak widzicie na załączonym obrazku. Ostatnie miesiące dla Army to stworzenie narzędzi, które można udostępniać zewnętrznym podmiotom. Dziś ważny kamień milowy dla nas. Pierwsze rozgrywki zagraniczne dla StarCap GR, którzy korzystają z całego oprogramowania Army GG. Małymi kroczkami powoli wkraczamy na nowe rynki. To wszystko dzięki wam, więc dziękujemy, że z nami jesteście. Jeśli czujecie, że jesteście wygadani jak Morgan lub macie łeb do analiz jak Kubik, albo jesteście tak wspaniali jak nasi kasterzy, mamy dla was dobrą informację. Już wkrótce pojawi się możliwość dołączenia do teamu Army jako komentator naszych rozgrywek. Śledźcie uważnie nasze social media, które znajdziecie w opisie, bo ogłoszenie o naborze może pojawić się już wkrótce. Może część z was pamięta, ale sam miałem okazję komentować kilka spotkań. W sumie
Powiem ci może tak, jeżeli taka propozycja padnie, dlaczego nie?
Counter-Strike 2 nadchodzi i co do tego nikt nie ma wątpliwości. Tak samo jak nikt nie ma wątpliwości, że już wkrótce rozpocznie się nowy sezon rozgrywek w Armii. Start nowego sezonu jest uzależniony od premiery najnowszej wersji CS-a. Wstępnie przed ósmym sezonem rozgrywek Armii w Counter-Strike planujemy odpalić Ligę Summer, lecz obecnie jest jeszcze sporo niewiadomych. Wyczekujcie większej dawki informacji. Dla graczy TFT też się coś znajdzie. Już w czwartek startuje drugi sezon Open Teamfight Tactics, więc jeśli jeszcze się nie zarejestrowaliście, to zróbcie to czym prędzej.
Na zakończenie rzućmy okiem na to, co dzieje się w rozgrywkach arrMY CS. Rozgrywki w playoffach Ligi Open rozpoczną się już wkrótce. Dla przypomnienia, drużyny, które zajmą miejsca od pierwszego do czwartego, awansują do Ligi Rising. Drużyny z miejsc od 5 do 8 zakwalifikują się do baraży Ligi Rising, a ekipy z miejsc od 9 do 16 otrzymają miejsce w zamkniętych kwalifikacjach do Ligi Rising. Siódmy sezon Ligi Rising również jest na ostatniej prostej. Najlepiej radzą sobie drużyny Heroes of Might, Blazing Parrots, Capri Sun oraz Upolutki. Do playoffów zakwalifikuje się 8 najlepszych drużyn. Formacja, która zajmie pierwsze miejsce w tych rozgrywkach, dostanie bezpośrednie zaproszenie do Ligi Masters, a miejsca od drugiego do czwartego staną w walce o Ligę Masters w barażach. Sytuacja w Lidze Masters jest nieco bardziej skomplikowana, co możecie zauważyć na załączonym obrazku. Tutaj jeszcze wiele może się zmienić. W playoffach Ligi Masters również będzie uczestniczyć 8 drużyn. Drużyna, która zajmie pierwsze miejsce w playoffach, otrzyma równowartość 1500 zł w esport dolarach, a formacja, która zakończy rozgrywki na drugiej lokacie, otrzyma równowartość 500 zł również w esport dolarach. Nie sądziłem, że tych newsów nazbiera się tak dużo. Będziemy pracować nad montażem materiałów, żeby w przyszłości wyglądało to jeszcze lepiej. Póki co, mówił do Was Tixon, a to było arrMY News. Do zobaczenia.